Cześć kochani, witam w kolejnym odcinku. Dzisiaj zdrapeczki za 25 euro, krzyżówka za trójkę, dwie małe za euro, krzyżówka za piątkę, tutaj za piątkę druga zdrapka, no i jedna za dyszkę, także 25. Wkład w odcinek. Zapraszam Was, kochani, do oglądania. Trzymajcie kciuki, no i zaczynamy. I zaczynamy najmniejszą zdrapką. Mam tutaj numerek trzeci i numerek drugi. Tutaj szukamy trzy razy tej samej kwoty. I mamy wszystko po dwa razy. I tutaj jest druga gra. Na tej mamy dwójeczkę. Także pierwsza wygrana już jest. Lecimy z dwójką. Zdrapka numer 2. Tutaj nie ma nic. I tutaj też nie ma. Także bierzemy się za krzyżóweczkę, żeby tradycji stało się zadość. Od razu Was przepraszam za moje palce. Malowałam pisanki. W sumie nie wiem, kiedy wrzucę ten odcinek. W święta, po świętach. Przed świętami nie wiem. Szukamy D i K. Dalej. I W. U Z. Dalej. G O. Jest G. L M. Mamy pierwszy wyraz. Dalej. FC. F mamy w gwiazdce.
Mamy E i P. C było? Było. Dobra. Dalej. T i Q. Q nie widzę. X i R. Jest X. V. Co musieliby dać do wygranej? Mamy jedno słowo. A. Aby przyniosło wygraną. Albo N. A jest S. Ale S nam tutaj nic nie daje. Nie było N, A, Y. No i H też nie było. Więc zostajemy z jednym wyrazem. Lecimy z kolejną. Szukamy 13, 19 i tutaj czwórek w tej grze. Tutaj nie ma. Tutaj szukamy 23, 16 oraz piąteczek. No nie ma. Zrobimy sobie krzyżóweczkę za piątkę. No i mam nadzieję, że będzie dobrze widać, bo chciałam zmieścić całą zdrapkę w kadrze. I tak, szukamy R i C.
Dalej J i N. I dalej szukamy L i U. Mamy tutaj i jeszcze tu X, Y. Do bonusa brakuje tylko literki O. Ciekawe, czy dadzą. Dalej P i T. Dalej H i V. Jeszcze tu. I jeszcze tutaj. G, S. G, S. I to chyba tyle. F i W. Nic się nie układa. Żadnego wyrazu jeszcze nie ma. K i B. Tu było B, tu był Y. L, W. Przegapiłam. B. Ale chyba nic z tego nie będzie. Mamy literkę A.
I żadnego wyrazu. Chyba że jestem ślepa. Literka I. Tutaj mamy pierwszy wyraz. Tu mamy drugi. I tyle. Tutaj mamy też jeden. Drugi. No ale trzeciego nie ma. Nic tu nie wyczaruję. O nie było. M i E. Nie było, było A, ale nie było E. S. Było, ale nie było D. W bonusie była dyszka. No nic, nic tu nie widzę. Także przejdziemy sobie do ostatniej. I tu mamy wygrywające liczby 18, 5, 17, 7 i 19. I tutaj do każdego rzędu jest osobny mnożnik. A mamy tak 22 nie ma, szósteczka obok, 2 nie ma, 26 nie ma, nasza najwyższa to 19, a najniższa to 5. 28 no to nie ma. Same dwudziestki. Trzy rzędy za nami, ale jeszcze trzy przed nami. 9 to nie. 13 też nie. 11 też nie. 14 nie. 15 też nie. I ostatni rządek. Trójeczka. 3, 9, 3, 1, czwórka i ósemka. Także tutaj też nic nie ma. No dzisiaj pustakowo. Szukamy w bonusie gwiazdki, a mamy wisienkę za stówkę.
Tak więc to były przegrane, a wygrana była dzisiaj tylko jedna. Już Wam pokazuję. 2 euro. Także na pomnożenie wpadło, jak to mówią. Kochani, ja Wam dziękuję. Jeśli się podobało, zostawiajcie łapki, subskrypcje oraz komentarze. A ja się z Wami żegnam. Życzę miłego wieczorku oraz wysokich wygranych. Trzymajcie się cieplutko. Pozdrawiam. Pa, pa.